Czy wiesz, że jedzenie niektórych produktów razem ze słodką dynią może zaszkodzić Twojemu zdrowiu? Tak, tak jak istnieją produkty, które idealnie komponują się z dynią i przynoszą korzyści zdrowotne, tak są też takie, które spożywane razem mogą zaszkodzić. Dziś opowiem Ci o trzech najgorszych kombinacjach produktów z dynią i oczywiście o trzech najlepszych kombinacjach, które chronią Twoje zdrowie. Jestem dr Josef Nowak, a dzisiejszym tematem jest nic innego jak dynia, potęga dla zdrowia naczyniowego. Czy wiesz, że wśród zdrowych warzyw dynia jest na szczycie, jeśli chodzi o beta-glukan? Ten składnik skutecznie eliminuje wolne rodniki i obniża poziom cholesterolu. W rzeczywistości dynia zawiera 26 razy więcej beta-glukanu niż cukinia i 6 razy więcej niż dojrzała dynia. Jak najbardziej lubisz spożywać dynię? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Ale mimo wszystkich tych korzyści, istnieją produkty, które spożywane razem z dynią mogą zniweczyć jej pozytywne efekty. Zacznijmy od najgorszej kombinacji, jaką możesz zrobić ze słodką dynią. Odżywianie to zawsze bardzo ważny temat dla naszego zdrowia. Dlatego na ograniczony czas zostawię w pierwszym komentarzu cyfrową książkę o 50 produktów antyrakowych i jak mogą chronić Twoje zdrowie. Pobierz ją teraz i zacznij zmieniać swoją dietę już dziś, aby żyć dłużej i szczęśliwiej. Przejdźmy do pierwszej najgorszej kombinacji. Sok z dyni i herbata. Zaskoczony? Wiele osób spożywa dynię w postaci soku lub herbaty ze względu na jej naturalną słodycz i efekt moczopędny, który pomaga zmniejszyć obrzęki. Tak, spożywanie dyni w soku pozwala cieszyć się nie tylko miąższem, ale także skórką i nasionami, co jest świetne dla wchłaniania jej składników odżywczych. Nasiona dyni są bogate w witaminę E i niezbędne aminokwasy, które poprawiają zdrowie mózgu i wspomagają krążenie krwi. Ponadto obfita ilość witaminy A w dyni pomaga usuwać toksyny z organizmu, zapewniając znaczący efekt moczopędny. Jej wysoka zawartość skrobi wspomaga trawienie. Jednak tutaj pojawia się problem. Jeśli masz słabe nerki lub osłabione zdrowie, efekt moczopędny dyni może być zbyt silny dla twojego organizmu. Dzieje się tak, ponieważ cytryna, składnik dyni, bezpośrednio wpływa na nerki, które są odpowiedzialne za eliminację toksyn z organizmu. Jeśli przyjmujesz leki moczopędne na takie schorzenia jak nadciśnienie lub hiperlipidemia, spożywanie soku z dyni może pogorszyć stan nerek. Ponadto, dla osób z osłabionymi nerkami, wzrost poziomu potasu spowodowany sokiem z dyni może prowadzić do niebezpiecznych arytmii serca. Czy to oznacza, że nigdy więcej nie powinniśmy jeść dyni? Nie do końca.
Dynia jest bogata w potas, który pomaga usuwać sód z organizmu, stabilizuje ciśnienie krwi i chroni nerki. Zamiast pić sok lub herbatę, żuj dynię bezpośrednio, aby upewnić się, że spożywasz wszystkie błonnik pokarmowy, co czyni to najlepszym wyborem. Teraz porozmawiajmy o pierwszej najlepszej kombinacji z dynią, którą jest czerwona fasola. Próbowałeś już owsianki z dynią i czerwoną fasolą. To obecnie popularne połączenie i to z dobrych powodów. Czerwona fasola zawiera błonnik, który stymuluje jelita, pomagając osobom cierpiącym na zaparcia. Jednak jeśli masz wrażliwy żołądek, może powodować gazy. Tutaj wchodzi dynia. Chroni delikatny żołądek, wspomagając trawienie i wchłanianie składników odżywczych, co czyni ją idealnym połączeniem. Ponadto saponiny, witamina B1 i minerały zawarte w czerwonej fasoli doskonale uzupełniają składniki odżywcze, których brakuje w dyni. Ale chwileczkę! Na początku powiedziałem, że sok z dyni jest zły ze względu na jego działanie moczopędne, a teraz sugeruję czerwoną fasolę, która również jest znana z działania moczopędnego. To wydaje się sprzeczne, prawda? Klucz tkwi w tym, że spożywając sok lub herbatę z dyni, korzystne składniki się koncentrują, co może przeciążyć organizm. Z drugiej strony, jedzenie dyni i czerwonej fasoli w ich naturalnej formie jest najzdrowszym wyborem. Lubisz dynię z fasolą? Zostaw swoją opinię na temat tego połączenia w komentarzach. Zanim przejdziemy dalej, chcę Ci tylko przypomnieć, abyś subskrybował nasz kanał. Kliknij przycisk subskrypcji, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnego z naszych filmów z ekskluzywnymi i wartościowymi treściami dla Twojego zdrowia. Teraz przejdźmy do drugiego najgorszego połączenia – dyni z octem. Ze względu na popularność fermentowanej żywności, ocet dyniowy i inne rodzaje octu z dynią stały się popularne. Jednak nie jest to dobre połączenie. Problem polega na tym, że kwas octowy w occie niszczy wszystkie witaminy obecne w dyni, takie jak witaminy A, B i C, które są niezbędne do ochrony zdrowych komórek, wzmocnienia odporności i zapobiegania przeziębieniom. Ponadto beta-karoten obecny w dyni doskonale łagodzi stany zapalne oskrzeli, pomagając zapobiegać chorobom układu oddechowego i płuc. Dynia zawiera nawet witaminę B12, która zwykle występuje w produktach pochodzenia zwierzęcego, co czyni ją doskonałym pokarmem do leczenia anemii i problemów nerwowych. Jednak spożywanie dyni z octem niweczy wszystkie te korzyści. Dlatego unikaj fermentowania dyni z octem i spożywaj je oddzielnie. Zamiast tego porozmawiajmy o drugim najlepszym połączeniu z dynią, którym jest brokuł. Z drugiej strony, jednym z najlepszych połączeń dla Twojego zdrowia jest dynia z brokułami. Ta potężna para oferuje niezliczone korzyści zdrowotne, zaczynając od niesamowitej synergii między składnikami odżywczymi.
Brokuły są doskonałym źródłem żelaza, minerału niezbędnego do produkcji czerwonych krwinek i zapobiegania anemii. Dynia natomiast jest bogata w witaminę C, która pomaga organizmowi wchłaniać żelazo bardziej efektywnie. Ten efekt połączony sprawia, że spożywanie dyni i brokułów jest szczególnie korzystne dla osób z niedoborem żelaza lub anemią. Ponadto dynia jest pokarmem o niskim indeksie glikemicznym, co oznacza, że pomaga kontrolować poziom cukru we krwi. To czyni ją idealnym wyborem dla osób z cukrzycą lub dbających o zdrowie metaboliczne. Włączenie tych dwóch warzyw do swojej diety to prosty sposób na poprawę zdrowia naczyniowego, wzmocnienie układu odpornościowego i utrzymanie zdrowego krążenia krwi. Następnym razem, gdy pomyślisz o pożywnym dodatku, nie zapomnij połączyć słodyczy dyni z chrupkością brokułów, aby zmaksymalizować korzyści dla zdrowia. Trzecim złym połączeniem jest dynia i mleko. Niespodziewane połączenie, które może być szkodliwe, to dynia z mlekiem. Chociaż oba są pożywne, ich spożywanie razem może powodować problemy trawienne. Dynia, bogata w błonnik, i mleko, zawierające białka i laktozę, mogą być trudne do strawienia, gdy są spożywane razem. Dla osób wrażliwych na laktozę lub mających problemy trawienne, ta mieszanka może powodować dyskomfort, taki jak wzdęcia, gazy, a nawet biegunkę. Wyjaśnienie tego efektu tkwi w sposobie, w jaki organizm przetwarza te dwa produkty. Dynia, ze względu na wysoką zawartość błonnika, wymaga wolniejszego procesu trawienia, co jest korzystne w większości przypadków, ponieważ pomaga regulować jelita i przedłuża uczucie sytości. Jednak mleko wymaga innego rodzaju trawienia, które obejmuje specyficzne enzymy do rozkładania laktozy i białek obecnych w produkcie. Kiedy oba są spożywane razem, układ trawienny może być przeciążony, co prowadzi do uczucia ciężkości w żołądku i innych dolegliwości. Kolejnym ważnym punktem jest fakt, że dynia jest naturalnie słodka, podczas gdy mleko ma neutralny i lekko słodkawy smak. Kiedy są łączone, mogą tworzyć nierównowagę w percepcji smaku, co sprawia, że danie jest mniej przyjemne dla wielu osób. Ponadto mleko może zakłócać wchłanianie przeciwutleniaczy obecnych w dyni, takich jak beta-karoten, zmniejszając ich korzyści. Dlatego, jeśli lubisz spożywać dynię i mleko, najlepiej unikać jedzenia ich razem w dużych ilościach. Zamiast tego, ciesz się dynią jako częścią posiłku bogatego w warzywa lub zboża, a mleko rezerwuj na inne pory dnia, takie jak śniadanie lub oddzielne napoje. To rozdzielenie nie tylko poprawia trawienie, ale także zapewnia lepsze wykorzystanie składników odżywczych z obu produktów bez przeciążania organizmu. Pamiętaj, że nawet zdrowe produkty mogą nie być najlepszym wyborem, gdy są niewłaściwie łączone. Zachowując umiar i zwracając uwagę na swoje posiłki, zapewniasz, że twój organizm wchłania wszystkie korzyści z dyni i mleka bez negatywnych skutków. Trzecim dobrym połączeniem jest dynia z komosą ryżową.
Doskonałym i mało eksplorowanym połączeniem jest dynia z komosą ryżową. Te dwa produkty tworzą potężne partnerstwo dla zdrowia, łącząc właściwości odżywcze obu w smacznym i wysoko odżywczym daniu. Dynia jest bogata w błonnik, witaminy A i C, a także zawiera przeciwutleniacze, które pomagają zwalczać wolne rodniki w organizmie. Z kolei komosa ryżowa to superfood pełen wysokiej jakości białek, zawierający wszystkie niezbędne aminokwasy, których potrzebuje organizm, co jest rzadkością w produktach roślinnych. Ponadto komosa ryżowa jest bogata w minerały, takie jak żelazo, magnez i cynk, które wspomagają prawidłowe funkcjonowanie organizmu, a także jest doskonałym źródłem błonnika, pomagając regulować jelita i poprawiać trawienie. Kiedy są spożywane razem, dynia i komosa ryżowa doskonale się uzupełniają. Witamina C obecna w dyni wspomaga wchłanianie żelaza z komosi ryżowej, co sprawia, że to połączenie jest szczególnie korzystne w zapobieganiu anemii i poprawie krążenia krwi. Ponadto błonnik z obu produktów pomaga promować uczucie sytości, co czyni to połączenie idealnym dla osób, które chcą utrzymać wagę lub poprawić zdrowie trawienne. Kolejnym ważnym punktem jest równowaga węglowodanów i białek w tym połączeniu. Podczas gdy dynia oferuje węglowodany o niskim indeksie glikemicznym, które dostarczają energii w sposób stały, bez podnoszenia poziomu cukru we krwi, komosa ryżowa uzupełnia je wysokiej jakości białkami. To sprawia, że danie jest idealnym wyborem dla osób, które chcą utrzymać stabilny poziom energii przez cały dzień, a także jest doskonałe dla osób aktywnych fizycznie, ponieważ pomaga w regeneracji mięśni. Aby przygotować ten pożywny zestaw, możesz ugotować dynię, aż będzie miękka, i wymieszać ją z ugotowaną komosą ryżową. Doprawienie ziołami i oliwą z oliwek jeszcze bardziej podkreśla smaki i składniki odżywcze tej pary. To połączenie nie tylko jest pyszne, ale także oferuje pełnowartościowy i zrównoważony posiłek, pełen niezbędnych składników odżywczych dla prawidłowego funkcjonowania organizmu. Więc następnym razem, gdy będziesz myśleć o przygotowaniu zdrowego i pożywnego dania, rozważ połączenie dyni z komosą ryżową. Oprócz tego, że jest to lekkie danie, ta para jest prawdziwym źródłem energii, pomagając wzmocnić układ odpornościowy, poprawić trawienie i utrzymać poziom cukru we krwi pod kontrolą. Mam nadzieję, że ten film pomógł Ci zrozumieć nieco więcej na temat kombinacji produktów spożywczych, które mogą poprawić lub zaszkodzić Twojemu zdrowiu. Pamiętaj, że dynia, gdy jest łączona z odpowiednimi produktami, może być prawdziwym sprzymierzeńcem dla dobrego samopoczucia. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy film, nie zapomnij polubić, udostępnić go swoim znajomym i rodzinie oraz zasubskrybować kanał. Będę nadal dostarczać cennych informacji, aby wszyscy mogli żyć zdrowiej i pełniej. Do następnego filmu. I pamiętaj, zdrowie jest naszym najcenniejszym skarbem.